Oh the shit.
Już.
Okej.
No czekaj, i to jest...
Mega.
O Jezus Maria, to jest gdzieś tam.
Elo, żelo, ta rakieta. No jo.
Wiesz, że ja się zazwyczaj nie witam, jak gram z kimś, prawda? Czekaj, gdzie to trzeba lecieć? Jezus Maria, aż tam?
Ale że ty się ze mną nie witasz, a to normalne. Znaczy co? <laughs>
<laughs> Nieprawda? Jak tam dolecieć, ty?
Magicznie, kolego. Musisz polecieć tak dużo. Tak dużo musisz polecieć.
Ty, no ja ze spawna nie wyjdę, ty. Czekaj.
Musisz strzelić jak na stół, strzel se na stół.
Właśnie?
Ale kolego, bardziej w lewo.
No. Bardziej w lewo? Mówisz?
No tak.
Że...
Tak bardziej na... O.
O, okej.
Taki... Ja na przykład tak właśnie poleciałem. Mogłem bardziej do przodu, może bym zaoszczędził na ruchach. Nie przeleciałeś przez krzesło.
No bo ja lubię przelatywać przez krzesła.
Tak? Lubisz przelecieć kogoś, ale nie krzesła.
Wiesz, że ten...
A, łatwo. Na pierwszym miejscu.
No dobra, tam. Tylko przewaga 5 punktów. Jak tam do...
Sprawdźmy, co tu się dzieje. A, dobra. Bum, bum, bum.
Powiedzmy, że... Ale mu się ustawiło pięknie.
Niu.
Jestem w do dupy miejscu.
Rum. No nie, tak niedużo brakło. Byłoby na 2. Na 3.
No, naprawdę się odbił.
<laughs>
O mój Boże.
Świetnie ci, kolego.
O. Nie. Double boogie.
Albo buki.
Double boogie.
Get ten birdies, ale żem dostał osiągnięcie. I wonder. What the...
Ja też nie wiem.
Co?
Spokojnie.
Co się dzieje?
Prawie mnie stolik uderzył. Par.
O, to żem zrobił. No i jestem w punkcie wyjścia. Weź mnie stoliku walnij. No nie no.
Czemu to banuje lul? Słowo.
O, no.
Czemu to banuje słowo lul?
GG kolego.
No.
Popisałem się. Co ja robię? Aługa. <laughs> Aługa.
Da się tutaj te? Czy nie?
Co?
A, emotki. Da się emotki.
Co? Co? O matka.
To, żebym się popisał, ty mnie wyprzedzisz. No właśnie. A nie, jeszcze nie. A, łatwo.
A, nie działa.
Zaraz, co się stało?
Myślałem, że da się emotki odpalić. Spoiler, nie da się. O, 5 FPS-ów.
Ty zakończyłeś? Ty zakończyłeś, czy co?
Nie.
No ja mam ciągle leadboard.
A mam spectating.
Leaderboard.
A mam spectating.
Mi się... Aha, dobra, wiem czemu, okej. Sam se to odpaliłem.
<laughs> Pod tabem.
Ja myślę, tak wiem, zauważyłem. Za ósmym razem.
To i tak lepiej niż.
A, jest mocno.
No ma 70% się naładowało.
No nie.
70%.
Tracę przewagę.
Jak to się szybko ładuje.
Tracę przewagę.
O, duch Bartek.
Co się szybko ładuje? A, wiem, co się ładuje. Dobra.
Kurwa, nie spoileruj.
<laughs> Nie spoileruj.
<laughs> Specjalnie dla pani. Nie, ono, nie.
<laughs> Kolego musi wlecieć cenzura chyba.
Tak. Oj, będzie cenzura. Cenzurable. O!
Koledze się chce montować.
Przeleciałem. Jak ma...
<laughs> No kolego, no nie, nie, nie teraz, nie teraz.
No naprawdę.
Proszę, nie teraz. <laughs> Kolego, może w każdym innym momencie, nie teraz.
Czemu?
Bo jest ze mną na linii.
Czy... Naprawdę? To jeszcze powiedz mi, że na Discorda wbił.
Tak, wszystkiego słucha pani szanowna.
No.
<laughs>
<laughs> Co się stało, ty? Co? Mocniej muszę. Okej.
Arr, a nie no, na co tyś tam B dawał?
Okay. Jestem bad girl. No, Jezus, za mocno.
<laughs> Na dwa daj, mówię ci.
Nine strokes.
Dziewiąty. I'm getting ahead.
Mówisz?
No. Matko, to długie to.
No. Tam jest...
Niu. Ja lecę po schodach.
Jak to...
Lecę po schodach.
Ja chyba nie rozumiem.
W ten sposób nie dolecę.
Ja chyba nie rozumiem, ale... Okej. A.
To trzeba w kółko, okej.
Ta. No chyba, że woli... No chyba... No, znaczy... Tak. Można na tarczę ta.
Podziękuję.
Ja też. Podziękowałem. Znaczy... O. A czy ty podziękowałeś?
Nie. Usługi są darmowe.
Skorzystam.
Ale nie dla ciebie, dla mnie.
Bo pani... Ha, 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 nie złapiesz się na to.
No.
Na a.
<laughs>
<laughs> I am your father.
O Boże mój, to...
Na A.
Na A.
What do you mean, na A?
Na A. No nie będę teraz tego udawać, nie chcę się drzeć.
Spokojnie, jest 21:35.
No A.
Dobra, lecimy na pełnej, na pełnej.
Luke, I am your father.
I am your father.
No E.
Na A. Na A. O, się
Na A.
odbiłem.
I'm going.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Weź stój w miejscu. Stuknęliśmy się.
Actually zaoszczędziłeś mi ruch. That's how you do it.
Wiem, chciałem cię jeszcze
<laughs> To są te twoje umiejętności.
Tak, wiesz? Wiesz co? No, co?
<laughs>
Co? Scam.
It's a scam.
No scam, Znowu wyleciałem.
<laughs> Jak to przelecisz, to nie wytrzymam. Okej, u mnie nie wleciałeś nadal, ale...
Nie. A?
Tak, przeleciałeś przez to, kolego.
Czekaj, czekaj, daj mi chwilę.
Jak ja Aha.
To... Masz czego rżysz?
<laughs> Jak wyzywa. Ja tak zrobiłem już 3 razy.
Jak to się mówi, poszedłem od dupy strony.
<laughs>
Gra słów. Tyle starczy?
Aha, bo rozumiesz, dupa.
No, bo...
Dupę. Nie, nie próbuję naśladować minionki, o czekaj.
Nie próbuj.
Poszukam materiałów źródła. <laughs>
Jak chcesz, to ci zaraz znajdę materiały źródło.
Poszukam materiałów źródła.
2137!
Co? Tak? Już?
Kochani, mamy 2137.
Oh my god. 2, 1, 3, 7, 21:30.
Miałem sobie kupić dzisiaj kremówki. Nie było ich. Kupili. O! Nice. Starczy? O. No. No scam!
Wywaliło mnie.
No.
No wywaliło mnie.
Nie. Ja pierdolę.
Internet connection. <laughs> Nie. Wszedłem w level editor jeszcze. Mega. Wiesz, że już jest 21:38? Nie ma już 21:37. Confirm.
Dziękujemy, kochani, za uczestnictwo w tej audycji. Jednakże kończymy tę transmisję.
Co ty pierniczysz? <laughs> Space Station!
Kosmos! Jesteśmy w kosmosie. Uwaga, jesteśmy w kosmosie. Turbulencje.
Turbulencje pierdzielną mi internet.
Znowu? Nie.
Nie. I'm here with you. Będzie
No nie, nie.
Hole in one! <laughs>
Oszust.
Łatwo z tobą. Muszę poszukać cheatów do tej gry.
T, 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 T.
Tapujemy, tapujemy, tapujemy.
Ta? Co tu się...
O to, żem zrobił. Nie wiem, kolego, nie wiem, tam się dużo dzieje.
Zauważyłem.
O! A!
Bitch! Hole two, finish one under par.
Co tu się dzieje?
Kosmos.
Ale muza, chłopie, tu jest taka muza.
Kosmos się dzieje.
A ty słyszysz tą muzykę? Nie wiem.
Nie wiem, lecę na P. A, to trzeba w dziurę trafić.
Co? Gdzie?
Nie trafiłem.
Co? A!
No znowu. A ty trafiłeś?
No.
Kurde.
Może spróbuj w tą drugą.
Nie, w tą wlecę. O, wleciałem.
To dobrze, bo tak to lecisz od razu do dołka. Tak to byś musiał dwa razy. I tak za piątym razem.
No bo ty oszukujesz.
Ja oszukuję.
Tak.
6-9, ale wynik.
Aha, bo wiesz. Seks.
No co? Kolego, może używaj bardziej cenzuralnych słów.
Uspokój się. Ja nigdy... Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
<laughs> Prawie mnie do dołka wepchnąłeś.
Nienawidzę cię.
Stoję obok dołka. <laughs> Gdzie jesteś?
Jeszcze powiedz, że się zatrzymam. Ja pierdolę.
<laughs>
Pocałuj sobie siostrę.
To ty masz siostrę. Jestem jedynakiem.
To mamę. Ode mnie. Pozdrów. O, shish.
No nie.
Nie! No kur...
No i spadłem.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Dziękuję.
No dzięki.
Kurwa.
Uratowałeś mi życie.
Jak zwykle. Kurwa. Umrzyj.
Gdyby nie ty, to bym to przegrał. <laughs> Gdyby nie ty, to bym spadł.
No!
<laughs>
Widziałeś to.
Tak.
Mam to udokumentowane.
Udokumentowane.
Mam to udokumentowane.
Stół
Stół bez nóg.
blat. Deska. Blat. Oto, żem poleciał.
Odbijamy się.
Ten się odbija, ten się odbija. O, to żem poleciał.
Nie. O, jest. Bitch.
No mi się tak fajnie nie udało.
Ja mi się nie udało i tak wygrywasz.
Powiedziałem, że mi się tak fajnie nie udało. Jakby się zauważył. Ciekawe, jak tam moje ustawienia. Ciekawe, czy mogę podgłośnić bardziej swój mikrofon. Nie, nie mogę. Spoiler taki. To jest już max. A tu co się dzieje? Czemu tu są czarne dziury?
Czarna.
Aż w nią wlecę. Spoiler, nie wlatuj w nią.
Ta? Ok.
No.
Par. Finished. One par on par. One par. Nie umiem czytać.
And that's how you do it.
Yeah. Ej, ogólnie kupiłem sobie dzisiaj lokowanie produktu Carly od Lorenz.
Cztery.
Te orzeszki takie, nie? With Carly Peanut Classic.
A ja mam paluszki beskidzkie.
Peanut. Nut.
A ja mam paluszki beskidzkie.
Powie.
Cebulowe. Świetne są.
O, któż by się spodziewał?
Kocham je.
Chryste Panie.
Tobie można się spodziewać wszystkiego.
Po tobie też. Pamiętaj. Nie tylko ja mówię najdziwniejsze rzeczy.
No nie wiem, kolega, do mnie podjazdu nie masz.
No właśnie. No właśnie to powiem.
Jak się odpalę, to do mnie podjazdu nie masz. Widziałem, jak tam lecisz. O, poleciałeś. O, to żem poleciał. No nie.
Boogie. Boogie. Boogeyman.
A.
Nie no, stary, dasz radę, wierzę w ciebie. Mam 5 FPS-ów. To będzie świetny materiał.
<laughs> Nie możesz sobie grafiki zmniejszyć? Co ty masz za kompa?
Tak. Stary, ja mam na najniższych takie.
<laughs> Co?
No.
Ja nie wiem, czy mi spadło w poniżej 59.
No bo mówię ci, Discord mi zżera zasoby karty graficznej.
Kolego, mam 58, 59 tych, a
Zmniejszyłem level detali.
moje wideo to jest...
O.
Moje wideo jest tam medium.
To się wyłącza. Zatrzymaj się! Nie zatrzymał się.
No to ja żem poleciał. Ciekaw, jak to wygląda.
O.
A.
Inaczej to zrobię.
Okej. Still good effect. No. Mi się podoba.
Zapomniałem, że jest freecam.
Ło, to żem poleciał.
Ale gra słów freecam.
Darmowa kamera, kolego.
Co?
Darmowa kamera, kolego.
No właśnie. Nine strokes.
Mam wrażenie, że... Ej, ja naprawdę się nie potrafię wysłowić już. O mój Boże. Ale Papoga Gaming.
A, no.
Teraz przeleciałem.
No ja też.
Jestem poza mapą.
A, no.
Ja wypadłem poza mapę.
Ej, słychać mnie może gorzej? Nie? To jeśli tak, to dobrze.
No.
Szlak.
Będę musiał...
Jeżeli słychać mnie tak jak nie słychać, to sypcie.
No.
Jest, udało się, matko, tyle mi to zajęło.
Naprawdę. Tak blisko. Byłem tak blisko, a tak daleko. Bugi.
Tak blisko, tak blisko.
Nie śpiewaj tego! Copyrighty!
<laughs> No tak, zapomniałem. Piękna platforma YouTube.
No, kocham tę platformę. Świetna jest.
Ja też oglądam najdużej ilości YouTuberów. W tym Elevena i ciebie, kolego, tak, tak, tak.
Ja też. Też.
A ja nie.
Ty nie masz filmów.
Zdziwiłbyś się, kolego.
O kurde, chcę poznać to.
Nie, nie chcesz, ja nie chcę o tym pamiętać.
<laughs>
Nie, to jest coś tego typu, masz, nie wiem, 8 lat, masz telefon i masz możliwość nagrania czegokolwiek. Ty to nagrywasz i wpuszczasz do YouTube'a.
O stary, ja też miałem taki okres.
No, to jest właśnie to, co ja nagrywałem.
Tylko że ja miałem mniej lat.
I... Ach, szlak.
Nie, też miałem 7, ja miałem 7 lat wtedy, kiedy zacząłem nagrywać.
Nie umiem nagrywać filmów.
Ja też.
Nie, nie, nie czuję się, nie nadaję się do tego. Wow, o to szlak.
O. Oboje przelecieliśmy.
Dzień dobry.
Elo.
Mu. Nie, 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 nie.
Nie. <laughs> Też spadłeś?
Ja się cofnąłem. Ja się cofnąłem w ogóle.
Ja też. Ja też. O kurwa. <laughs> To było dobre z mojej strony.
No bez jaj.
<laughs> To nieźle.
Jest. Nice, mamy to.
No nie, nie, nie.
Mamy to.
Jestem...
Jaki trickshot, gdybym się zatrzymał, chłopie.
Żebyś się zatrzymał.
Nie chcę sobie biurka rozwalić. A to może być ciężkie. Jest, udało. Wlecę? Uda się?
Jakby to się udało.
Jest!
No nie. Wyleciałem.
Zaraz wlecę? Dziwnie brzmi. Okej. No dawaj, na maksa. Lecisz. Pięknie. <laughs> <laughs> Hitboxes, hitboxes.
To będą hitboxy. To będą hitboxy w naszym projekcie.
Hitboxes. Tak, kolego, dokładnie tak.
Jak nagrywałem ten odcinek z Isaaca, o którym ci mówiłem, nie?
Nie.
To tam trochę zespoilerowałem, że coś będzie.
Brawo, idioto.
Znaczy wiesz, powiedziałem tylko tyle, że się dowiedzą w niedługim czasie.
O, w niedługim czasie.
Nie.
<laughs> O, w niedługim czasie.
3 miesiące.
3 miesiące. <laughs> To masz nadzieję. Przy naszym poziomie zaangażowania.
Ej, słuchaj, ja zrobiłem dużo rzeczy.
No gówno, a nic nie zrobiłeś.
Muzykę. Muzyka, halo? Ty
Congrats! Congratulation!
wiesz, że jak teraz my o tym mówimy, spoilerujemy jeszcze więcej?
Mamor. Zajebiście. Szkoda tylko, że spoilerujemy największe gówno, jakie możemy spoilerować.
No. No czemu ja tam wlecieć nie mogę?
No bo nie masz cela.
Uspokój się.
Widać, że grasz w jakiegoś Valoranta czy coś.
No ma, uspokój się. No żeż ja pierdolę.
A ja gram w CS-a. To nie tak, że z tobą gram. <laughs> Co? Gdzie ty lecisz?
No kurwa nie wiem właśnie, czekaj. Daj mi frikam. Ja chcę frikam. Nie, gdzie tam? No.
Gdzie ty jesteś? Ty. Jezu, ty idioto.
<sighs> Pojebie mnie. Nie, no będzie out of strokes.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Ty idioto, gdzie ty lecisz?
No na wprost.
No to lekko, lekko, pięknie. I teraz tą ścieżką.
Ale ja będę miał
No i musisz, nie da się inaczej.
Przelatywałem to cały czas.
Ty idioto.
Dobra, cicho siedź.
O, tu się dzieje.
No, liście. Kochamy liście, wspieramy naturę.
Kto wspiera, ten wspiera.
Jebać przyrodę.
Od zawsze. Chcesz wiedzieć ciekawostkę? Boję się roślin.
No dawaj. No.
Like, actually, boję się roślin.
Oh.
Może to brzmieć dziwnie, ale tak, boję się roślin.
To brzmi dziwnie.
Boję się roślin, chłopie.
Jak?
No, normalnie.
Co, pokrzywa cię poparzyła i...
Kwiatki wyglądają ładnie, ale nie wiem. Jak jestem na działce i mam wejść do ogródka, to nie chcę. Like, actually nie chcę. Kiedy do niego wejdę, czuję się nieswojo.
Ja kocham rośliny, szczególnie liście konopi.
Kurna, znowu! Ale ja hostuję, jak?
No kurwa, ja hostuję. Jak to jest osiągalne? Jestem jebanym hostem. Jestem pieprzonym hostem.
To ja se to przejdę, albo i nie.
Pieprzonym hostem jestem.
<laughs>
Jakim chujem mnie wywaliło?
Jesteś hostem na ich serwerach.
Mega.
Chyba tak to działa.
A czemu? No tak, bo hostujesz na Europie.
No.
No ale czemu?
O.
No. Drugi raz.
To przynajmniej wejdę w dziurkę. Kurwa.
<laughs>
Do golfa, tak. Dołek golfowy.
Czemu trudne to?
A, piękne momenty.
Och, 10 minut śmiania się na niemieckim.
No.
O.
Dziękujemy wam za oglądanie tej świetnej rozgrywki w golfa z przyjaciółmi. Był tylko Mruwa. Dziękujemy za twoją gościnę oczywiście. Chcesz może kogoś pozdrowić?
Pierdolisz się, kurna, zasrany internet.
Chcesz może kogoś pozdrowić?
Pieprzone zeto. Pieprzone zeto. Tak.
Chcesz kogoś pozdrowić? Pozdrów.
Tak, pozdrawiam mamę Komara. <laughs>